Gdybym nie był żużlowcem, to zostałbym.
Znalazł jakąś inną, e, jakieś inne zajęcie i, i, i cieszyłbym się tym.
Cecha charakteru, którą sobie cenię, to?
Pracowitość?
Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat?
<laughs> W Falubazie.
Czy masz jakiś rytuał przed zawodami?
<laughs> Nie.
Czy zdarzyło ci się usłyszeć nietypowe pytanie od jakiegoś e, kibica albo dziennikarza? Jeśli tak, to jakie ono było?
Ciężko mi tak na szybko sobie teraz przypomnieć, ale tak, zdarzyło się.
Poza sezonem trzymasz dietę, czy pozwalasz sobie?
Trzymam.
E, Zainteresowałem się żużlem, dzięki.
Tacie?
Jak udaje ci się łączyć tak wyczerpujący sport ze spędzaniem czasu z bliskimi?
No, jest to trochę trudne do, do pogodzenia, ale, ale jakoś sobie z tym radzę.
Z jakim nastawieniem czekasz na nowy sezon w Falubazie?
Z pozytywnym. <laughs>